W trakcie stażu poznałam transport, który charakteryzuje się ogromną zmiennością. W moim dziale tak naprawdę codziennie pojawiają się nowe wyzwania i problemy, które trzeba jak najszybciej rozwiązać. Zrozumiałam też, jak ważna jest współpraca w grupie. Dzięki odpowiedniej wymianie informacji oraz wsparciu jesteśmy w stanie jako grupa realizować zadania na jak najwyższym poziomie. Na takim wysokim jak ten samochód elektryczny. <laughs>
Dla mnie to było pierwsze zetknięcie w pracy z prawdziwą logistyką, dlatego na samym początku wszystko było dla mnie nowe. Jednak już po krótkim czasie y, zaczęłam rozumieć procesy, dokumenty oraz pracę z liczbami.
Stworzyliśmy proces przemierzania danych logistycznych, stworzyliśmy instrukcje, przeprowadziliśmy szkolenie dla ponad dwudziestu pracowników.
Głównie na stażu zajmowaliśmy się tworzeniem raportów w Power B I i utrzymaniem ich, czyli po prostu sprawdzaniem, żeby działały, żeby wszystko się odświeżało tak, jak powinno i żeby nie było błędów.
Ja też zajmowałem się w dużej mierze automatyzacją raportów, które już mamy. S Q L, Power B I, pracy w V B A w Excelu. Wykorzystanie tych programów, których używaliśmy na zajęciach, jest zupełnie inne niż faktyczne wykorzystanie tych programów przy, przy pracy. Ten staż naprawdę daje duży, duży grunt, jak chodzi o praktykę.
Naszym głównym, najważniejszym zadaniem na stażu to jest praca nad projektem, który optymalizuje czasy i godziny dostaw do aptek w całej Polsce.
Nasza praca codzienna polega na pracy w Excelu, obrabianiu danych z baz danych, przygotowywaniu plików. E, Fajne jest to też, że taka nasza grupa się tak zintegrowała, e, czyli tak wszyscy razem fajnie pracujemy. E, No i też mamy, niektórzy mają kontakty już nawet poza pracą, więc tak, taka wielka rodzina się, można powiedzieć, taka się zrobiła z tych spotkań naszych.
Zdobyłem bardzo dużo doświadczenia w kontekście praktycznej analizy danych sprzedażowych i samodzielnego podejmowania decyzji, które potem przekładały się na wyniki sprzedażowe dużej firmy. Tym, co najbardziej sobie cenię, była możliwość brania udziału w negocjacjach biznesowych z największymi graczami na rynku farmaceutycznym. W trakcie stażu spotkałem mnóstwo osób chętnych do pomocy przy różnego rodzaju zadaniach. Poznałem strukturę dużej korporacji, wzajemne zależności, stosunki interpersonalne. Gdybyście pół roku temu zapytali się mnie, co to sell-in, sell-out i czym różnią się od buy-in, e, jakie mamy M S H, e, jaki jest rabat przepływowy od tamtego dostawcy w Q cztery, w jakim stopniu realizujemy jego Z P C, jakie są moje K P I i czym różni się marża pierwsza od drugiej, myślę, że nie miałbym pojęcia, o czym mówicie.
W trakcie stażu zajmowałam się prowadzeniem procesów rekrutacyjnych, umawianiem spotkań, e, zajmowałam się obiegiem dokumentów, ale też brałam udział w wielu projektach, w którym byłam wsparciem organizacyjnym e, i to pozwoliło mi mm, nauczyć się, jak zarządzać różnymi zadaniami. Poznałam komunikację wewnętrzną w firmie i różne procesy i to pozwoliło mi zrozumieć, jak działa zespół, jak działa firma.
Moja praca głównie polega na e, automatyzacji procesów e, za pomocą narzędzi Apex Developer i Power Platform. Mamy w P G F e, H R Bota, czyli bota, który jest teraz na poziomie dziecka. E, on się ciągle uczy. E, był zrobiony na, m, w Copilot Studio, e, w którym teraz jest e, umieszczona lista pytań, która jest ciągle uzupełniana. Gorąco polecam staż w P G F, bo tutaj można się rozwijać w tym kierunku, który naj-, naprawdę Cię interesuje.
Na stażu zajmowałem się analizą stanów magazynowych oraz zamawianiem towaru od dostawców. Zajmowałem się też wykonywaniem analiz na potrzeby mojego działu, tworzeniem raportów, przeliczaniem pewnych rzeczy. Pewną wielką zaletą stażu było to, że już od pierwszego dnia dostałem swoje zadania, że nie nudziłem się, ale jednocześnie czułem też się dobrze zaopiekowany. Jeżeli nie potrafiłem czegoś zrobić, zawsze otrzymywałem pomoc i zostałem tutaj bardzo dobrze przyjęty.
Na stażu zajmowałem się prowadzeniem naszej strony recepta kropka p l. Polecam, niech każdy pobiera aplikację. Na stażu nauczyłem się zarządzania C M S-em Magento. Jest to C M S, który jest stosowany w sześćdziesięciu procentach wszystkich stron internetowych e-commerce. Pozdrawiam mój zespół, jesteście super.
Cześć, jestem Wiktoria i jestem obecnie na stażu w dziale marketingu.
Ja jestem Kasia. Cześć, ja nazywam się Kasia i jestem na stażu w dziale trade marketingu.
Cześć, ja jestem Wiktoria i obecnie jestem na stażu w dziale projektów marketingowych.
Obie studiujemy na jednym kierunku.
I w sumie oprócz tego, że razem się uczymy, to też razem pracujemy i zdobywamy pierwsze doświadczenie właśnie w zawodzie.
Doświadczenie. Na co dzień zajmuję się zbieraniem produktów do korekt, pomagam przy projekcie odsprzedażowym oraz zajmuję się poprawianiem procedur w trade marketingu, a także miałam ostatnio okazję przeprowadzić mini szkolenie z korekt wartościowych dla sił sprzedaży.
Realizuję zlecenia tak naprawdę komunikacji wewnętrznej i zewnętrznej we współpracy z różnymi działami, na przykład z działem logistyki, z działem administracji. Bardzo lubię też wycieczki na nasz magiczny magazyn marketingowy. Kiedy tam się już wybieram, to najczęściej pomagam przy pakowaniu, organizowaniu pakietów upominkowych, prezentowych.
Staż w P G F-ie dał mi niezwykłą możliwość pracy w wyjątkowo ciekawym dla mnie obszarze. Będąc w dziale marek aptecznych, miałam szansę brać realny udział w wprowadzaniu produktów na rynek, zaczynając od współpracy z kontrahentami, od opracowywania specyfiki produktu, składu, a także pracy nad grafiką samego produktu, nad opakowaniem, nad tym, co się znajduje, tak żeby to było opakowanie atrakcyjne dla konsumenta i zwracało uwagę na półce. Będąc właśnie w tym dziale, miałam szansę pracować z naprawdę bardzo wyjątkowymi osobami, kompetentnymi, które na każdym obszarze, w każdym momencie chciały mnie wiele nauczyć. Mogłam pytać, mogłam zadawać po prostu mnóstwo pytań za każdym razem, jak tylko miałam jakieś wątpliwości. I dzięki temu mogłam tak naprawdę każdego dnia wychodzić z pracy z nową, wartościową wiedzą.
Na co dzień zajmuję się y, zakładaniem promocji i obsługą zamówień od klientów kluczowych.
Swoją pracę wykonujemy głównie na programie Excel. Dodatkowo pracujemy w Halu, gdzie realizowane są zamówienia. Sprawdzamy statusy zamówień także w programie, który nazywa się Admin.
Dodatkowo pracuję na module cenowym, gdzie zakładam promocję i dbam o to, żeby nikogo nie ominęły żadne promocje.
Dzięki stażowi możemy rozwinąć bardzo dużo umiejętności. Uważam, że jest to bardzo dobra okazja, żeby rozwinąć umiejętność komunikacji w środowisku biznesowym. Dodatkowo nauczyć się umiejętności analitycznych, które przynajmniej w naszym dziale są bardzo mocno rozwijane, a także umiejętności miękkich, takich jak komunikacja z klientem, czy po prostu komunikacja z innym współpracownikiem. Mogliśmy mieć wkład do organizacji, która jest bardzo istotna i ma bardzo duży wpływ na życie ludzkie, dlatego wydaje mi się, że jest to istotna kwestia, obojętnie w jakim dziale odbywa się staż. Mamy bezpośredni wpływ na dostarczanie leków dla, dla klienta i dla pacjenta.
Realizowałem praktyki w dziale wsparcia sprzedaży. Zajmowałem się głównie y, procesowaniem limitów kupieckich, biorę udział w projekcie automatyzacji tego procesu, y, czyli przeniesienia go do Apexu, żeby był on w pełni zautomatyzowany. Zajmowałem się również stawianiem not na terminy płatności, całym procesem umorzeń not odsetkowych. No i generalnie no, wszystko oceniam na plus.
Cięcie.